Już za tydzień rozpoczyna się nowy sezon naszej ukochanej Ekstraklasy. W tym sezonie po raz pierwszy aż trzy drużyny będą spadały z ligi, więc nie tylko będziemy mieli zażartą walkę o jak najwyższe pozycje, lecz również, jak to mówił Franciszek Smuda, czeka nas bardzo ciekawa walka o spadek. W poprzednim sezonie zaplecze Ekstraklasy opiewało bardzo solidne marki, takie jak Arka Gdynia, Widzew czy Ł K S. Jednak ostatecznie żadna z tych drużyn nie wystąpi w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim w najwyższej lidze. Kim są tegoroczni beniaminkowie P K O Ekstraklasy? To jest kanał Centrostrzał, ja nazywam się Karol i zapraszam Was na przegląd nowych drużyn w naszej lidze. Zacznijmy więc od zwycięzcy poprzedniego sezonu Fortuna Pierwsza Liga. Radomiak Radom zakończył sezon z dorobkiem sześćdziesięciu ośmiu punktów, tym samym zapewniając sobie mistrzostwo zaplecza Ekstraklasy. Defensywa Radomiaka była najlepszą obroną ligi. Zieloni stracili zaledwie dwadzieścia bramek i zaliczyli czterdzieści dziewięć trafień do siatki. Drużyna z Radomia była już bardzo blisko awansu w sezonie dziewiętnaście dwadzieścia, jednak wtedy w barażu ulegli tegorocznej sensacji Ekstraklasy, Warcie Poznań. Co ważne, nikt z mistrzowskiego trzonu nie zmienił barw klubowych, co często zdarza się po sukcesie polskiego klubu. Jeśli chodzi o zbrojenie się, Radomiak pozyskał trzech Portugalczyków. Oczywiście jak na nasze kluby przystało, byli to zawodnicy, za których Radomiak nie musiał płacić ani jednego euro. Gonçalo Silva jest trzydziestoletnim środkowym obrońcą, który w zeszłym sezonie reprezentował barwy portugalskiego Belenenses S A D, w którym rozegrał osiemnaście meczy i zdobył jedną bramkę. Transfermarkt wycenia go na osiemset tysięcy euro i czyni go najdroższym zawodnikiem zielonych. Z klubem związał się na dwa lata. Kolejnym Portugalczykiem jest Luis Machado. Lewy napastnik będzie reprezentował barwy Radomiaka również co najmniej przez dwa lata. Ostatni sezon spędził w dalekich Indiach, w North East United, a jego klub zajął trzecie miejsce w lidze. On sam zdobył siedem bramek, co jest najlepszym wynikiem w klubie. dwudziestoośmiolatek jest wart czterysta tysięcy euro. Ostatnim jak na razie nabytkiem Radomiaka jest Mario Rondon. trzydziestopięcioletni już środkowy napastnik zeszły sezon spędził w Rumunii, dzierżąc na sobie trykot Cluj, w którym zdobył cztery bramki i wywalczył wicemistrzostwo kraju. Wenezuelsko-portugalski napastnik wart jest sześćset tysięcy euro oraz rozegrał czternaście meczy w drużynie narodowej Wenezueli, zdobywając trzy bramki. Z mistrzem pierwszej ligi związał się na dwa lata. Radomiak powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, jednak na skutek fuzji z Radomskim Kołem Sportowym przyjął ich tradycję i za datę założenia przyjmuje się tysiąc dziewięćset dziesiąty rok. W sezonie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć Zieloni grali w najwyższej lidze w kraju, jednak był to niestety tylko jeden sezon i już od następnego grali w drugiej lidze.
Od tego momentu zaczęły się czarne czasy dla drużyny z Radomia, która szorowała po niższych ligach. A jedynym większym sukcesem był awans do ćwierćfinału Pucharu Polski w sezonie dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym, gdzie odpadli po dwumeczu z Cracovią. W dwa tysiące ósmym roku Radomiak stanął na przepaści i był zmuszony ogłosić bankructwo. Rozpoczął nowy sezon w czwartej lidze. Od tego momentu Zieloni z mniejszym lub większym powodzeniem pieli się ku wyższym ligom. W sezonie dziewiętnaście dwadzieścia jako beniaminek pierwszej ligi zajęli czwarte miejsce, które uprawnia do gry w barażach. W półfinale pokonali Miedź Legnica, lecz w finale przegrali z Wartą Poznań dwa do zera. Jednak coś odlecze, to nie uciecze, jak mówi polskie przysłowie, i już w następnym sezonie zatriumfowali w zapleczu Ekstraklasy, dając sobie również prawo w grze do Ekstraklasie po trzydziestu sześciu latach przerwy. Na co dzień Radomiak rozgrywał swoje mecze na stadionie imieniem braci Czachorów w Radomiu. Stadion obecnie przechodzi rewitalizację i docelowo z pięciu tysięcy krzesełek ma być powiększony do piętnastu tysięcy miejsc oraz ma posiadać zadaszone trybuny. Jednak remont ten ma zakończyć się dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i jak na razie, aby Radomiak mógł rozgrywać mecze na poziomie Ekstraklasy, będzie musiał zadowolić się wynajęciem stadionu w Bełchatowie, gdzie swoje mecze w zeszłym sezonie rozgrywał wicemistrz Polski Raków Częstochowa. Można było również usłyszeć o możliwości grania zespołu z Radomia na Łazienkowskiej, na co na pewno niebagatelny wpływ ma zgoda tamtejszych kibiców. Jednak cena za rozegrany mecz przerosła zielonych. Słonie okazały się drugą drużyną, która bezpośrednio awansowała do Ekstraklasy, zajmując drugie miejsce. Przez dużą część sezonu klub z Niecieczy prowadził w tabeli. Jednak na wiosnę drużyna Mariusza Lewandowskiego złapała zadyszkę, którą wykorzystał Radomiak. Termalica warta jest prawie sześć milionów euro, a najdroższym zawodnikiem jest najnowszy nabytek, pozyskany za dwieście tysięcy euro, dwudziestoczteroletni serbski środkowy obrońca Nemanja Tekijaski. Zawodnik ten w zeszłym sezonie reprezentował dziesiątą drużynę Ligi Serbskiej, Spartak Subotica. W sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym zagrał w trzydziestu czterech spotkaniach, zdobył jedną bramkę oraz jedną asystę. Ze Słoniami związał się na dwa lata. Kolejnym nowym nabytkiem Bruk-Betu jest zawodnik już dobrze znany w Ekstraklasie, Adam Hloušek. trzydziestodwuletni Czech razem z Legią Warszawa zdobył trzy mistrzostwa kraju oraz dwa Puchary Polski. Hloušek gra na pozycji lewego obrońcy, a w zeszłym sezonie reprezentował Kaiserslautern, które dziś gra na poziomie trzeciej ligi niemieckiej. Rozegrał tam dwadzieścia sześć spotkań, zdobył jedną bramkę oraz trzy asysty. Podpisał on roczny kontrakt z klubem. W Ekstraklasie zostanie również obrońca z nie najlepszej defensywy z zeszłego sezonu, bowiem Filip Modelski, czyli prawy obrońca Podbeskidzia, który już pożegnaliśmy z najwyższej ligi rozrywkowej, zagrał dwadzieścia trzy spotkania. Gdynianin na dzień dzisiejszy wart jest dwieście tysięcy euro i również związał się ze Słonikami na rok. Ostatnim zawodnikiem jak na razie pozyskanym przez Nieciecze jest dwudziestoletni prawy obrońca, który gra w Górniku Łęczna, czyli kolejnym zespole, który wywalczył awans do Ekstraklasy, Bartłomiej Kukłowicz. W zeszłym sezonie wystąpił w dziewiętnastu spotkaniach, zdobył bramkę oraz asystę.
Kontrakt został podpisany na dwa lata. Z Bruk-Betem łączeni są również były zawodnik Barcelony, który rozegrał tam aż, uwaga, dwanaście meczy, Dmytro Czygryński. Ma trzydzieści cztery lata i bardzo bogate C V. Obecnie jest wolnym zawodnikiem, a jego nominalna pozycja to środkowy obrońca. Oraz Stanisław Hoffman. trzydziestojednolatek od dziewięciu lat jest obrońcą w F C Słowacko. W zeszłym sezonie rozegrał trzydzieści jeden spotkań. Trafił do siatki cztery razy i zaliczył trzy kluczowe podania. Co ciekawe, Termalica posiada własny stadion położony we wsi Nieciecza, która ma siedmiuset dwudziestu trzech mieszkańców. Jest to świetny przykład, jak powinna być prowadzona infrastruktura klubowa. Arena, na której swoje mecze rozgrywają szaleni wieśniacy, jak sami siebie nazywają kibice Bruk-Betu, posiada cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć miejsc, z czego tysiąc sześćset jest zadaszone. O Termalice zrobiło się naprawdę głośno w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy awansowała do Ekstraklasy. Na tyle głośno, że wiele dziennikarzy i stacji telewizyjnych, również z zagranicy, zjeżdżało do malutkiej wsi koło Tarnowa, aby porozmawiać z mieszkańcami. Jest to na pewno sytuacja niespotykana, lecz bardzo pozytywna. Jak już wspomniałem, ich infrastruktura jest godna podziwu. Wystarczy rzec, iż Sandecja Nowy Sącz musiała wynajmować stadion w Niecieczy w sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście, ponieważ jej stadion nie spełniał wymogów licencyjnych Ekstraklasy. Swoje początki Bruk-Bet odnotowuje w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Co ciekawe, drużyna nie miała jednolitych strojów, każdy piłkarz przynosił własny trykot. Rozgrywali oni swoje mecze z okolicznymi wiejskimi drużynami. Przez wybuch drugiej wojny światowej działalność klubu została zatrzymana. Po wojnie klub funkcjonował w formie ludowego zespołu sportowego. W latach siedemdziesiątych drużyna przestała istnieć. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku drużyna została reaktywowana, ale swój ogromny sukces może zawdzięczyć Krzysztofowi Witkowskiemu, właścicielowi firmy Bruk-Bet, zajmującej się kostką brukową, który na początku dwudziestego pierwszego wieku zdecydował się na bycie sponsorem tytularnym klubu z Niecieczy, inwestując w nią ogromne pieniądze. I to dzięki mądremu kierownictwu nad klubem Termalica w sezonie dwa tysiące czternaście piętnaście zajęła drugie miejsce premiujące awans do Ekstraklasy. Nieciecza przeprowadziła jeszcze jeden transfer, zmieniła bowiem swój herb, który możecie zobaczyć właśnie teraz. Ostatnim beniaminkiem, który zagra w tym sezonie Ekstraklasy, jest Górnik Łęczna, który w tabeli zajął szóste miejsce, czyli ostatnie, które daje prawo do gry w barażach o najwyższą ligę w Polsce. I nic nie ujmując drużynie z Łęcznej, w owych barażach mieli dużo szczęścia. W półfinale zmierzyli się z G K S-em Tychy. Stracili bramkę w trzeciej minucie, następnie w dwudziestej trzeciej minucie, jednak sędzia po konsultacji z systemem V A R uznał, iż był spalony. Zielono-czarni zremisowali rzutem na taśmę w osiemdziesiątej siódmej minucie, do siatki trafił wtedy Michał Mak. W dogrywce nic już się nie stało i Górnik awansował do finału po serii rzutów karnych. W finałowym starciu czekał na nich Ł K S, który był zdecydowanym faworytem tego spotkania. Jednak w dwunastej minucie Arkadiusza Malarza pokonał Serhii Krikun. Więcej bramek w tym meczu nie padło i Duma Lubelszczyzny dołączyła do Radomiaka i Termaliki.
Górnik wyceniany jest na prawie cztery miliony euro, co oznacza, że kolokwialnie mówiąc jest najbiedniejszym beniaminkiem. Najdroższymi zawodnikami są Paweł Wojciechowski, Bartosz Śpiączka, Serhii Krikun oraz Bartłomiej Kalinowski. Każdy z tych piłkarzy wart jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Jeżeli chodzi o najnowsze transfery, do Ekstraklasy wraca Janusz Gol, który w zeszłym sezonie reprezentował barwy Dynama Bukareszt. trzydziestopięciolatek rozegrał siedemnaście meczy, zdobywając jedną asystę. Defensywny pomocnik związał się z zielono-czarnymi rocznym kontraktem z opcją przedłużenia. Do drużyny na zasadzie definitywnego transferu dołączył również Daniel Dziwniel. dwudziestoośmiolatek zeszły sezon spędził w Sandecji Nowy Sącz. Lewy obrońca rozegrał dwadzieścia dziewięć spotkań, trafiając raz do siatki oraz zaliczając jedno kluczowe podanie. Wypożyczony z Pogoni został Kryspin Szczęśniak, który jest dwudziestoletnim środkowym obrońcą. Z Avii Świdnik wypożyczony do Dumy Lubelszczyzny jest Jakub Cielebiak, z Motoru Lublin prawy obrońca Michał Kroll. Z Łęczną łączeni są również Ariel Borysiuk, Filip Marchwiński, Javier Hernandez, Meik Karwot, Abdul Aziz Tetech oraz Bartosz Rymaniak. Tak więc zielono-czarni mogą wzmocnić się jeszcze starymi ekstraklasowymi wyjadaczami. Duma Lubelszczyzny jest bardzo młodą drużyną. Klub powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Od tego momentu zaliczał regularne awanse i w dwa tysiące trzecim roku zadebiutował w Ekstraklasie. W dwa tysiące siódmym roku na jaw wyszły afery korupcyjne, za co Łęczna została zdegradowana dwie klasy rozgrywkowe niżej. Otrzymała karę finansową w postaci siedemdziesięciu tysięcy złotych oraz minus sześć punktów na start. Pomimo takowych problemów, zielono-czarni w dwa tysiące czternastym roku wrócili do najwyższej ligi rozgrywkowej w Polsce, z którą pożegnał się po sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym, kiedy to zgromadzili zaledwie dwadzieścia dwa punkty i razem z Ruchem Chorzów opuścili Ekstraklasę. Duma Lubelszczyzny rozgrywa swoje mecze na stadionie przy Alei Jana Pawła drugiego trzynaście w Łęcznej. Na obiekt może wejść siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt sześć osób. Murawa jest podgrzewana, posiada dwie zadaszone trybuny oraz jedną otwartą. Od południowej strony znajdują się hala oraz malutki hotel. I to tyle na dziś. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie całego odcinka podcastu. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, aby nie ominęły Cię żadne nowości. Do usłyszenia za tydzień.